Dopiero druga runda meczu o Mistrzostwo Świata i już mieliśmy spory zwrot akcji, niespodziewany zwrot akcji, gdzie Ding Liren kolorem białym kompletnie się rozsypał. Nie było jeszcze 20 posunięcia, kiedy miał przegraną pozycję, znacznie gorszy czas. Generalnie partia wyglądała bardzo, bardzo słabo w wykonaniu Chińczyka. I zobaczmy, jak do tego doszło. D4 ze strony Dinga, tutaj zero zaskoczenia, tak najczęściej grywa Ding. I skoczek F6, C4, E6. Zaproszenie do obrony Nimcowicza. Tutaj poskoczek C3, goniec B4, tak, to byłaby ta obrona, która jest bardzo solidna i często białe unikają tego, grając właśnie skoczek F3, ale teraz po D5 mamy gambit hetmański, gdzie białe już wystawiły tego skoczka na F3 troszeczkę wcześniej, przez co nie mają takiego agresywnego wariantu, gdzie ten skoczek nie idzie na F3. To tak w dużym, dużym skrócie, natomiast w tym momencie najpopularniejszym ruchem jest niewątpliwie skoczek C3, klasyczne ustawienie lub G3, partia katalońska. Te dwa ruchy były grywane w historii szachów wielokrotnie. Też Ding tak grał, natomiast poszło H3. Nowy debiut, nowa koncepcja. Rzeczywiście wygląda to jak przygotowanie Richarda Rapporta, który jest jednym z sekundantów Dinga. No generalnie ruch wygląda dość śmiesznie. Myślę, że wielu trenerów tutaj krytykowałoby swoich uczniów, no bo trzeba przecież wyprowadzać figury, a nie grać pionkami. Tym bardziej, że ten ruch H3 nie wygląda, jakby do czegokolwiek miał służyć, bo nawet jakichś potencjalnie gońców G4 nie ma w tej pozycji. Natomiast jest to jakaś tam ciekawa koncepcja. Ja rozumiem, że Ding chciał uniknąć przygotowania debiutowego swojego przeciwnika i też być może miał coś tam dalej przygotowane. Szczerze mówiąc, do końca nie rozumiem tej idei. Jestem pewien oczywiście, że tam silni arcymistrzowie nad tym pracowali, ale w porównaniu do tej idei debiutowej Niepomniachtchiego w dniu wczorajszym, wydaje się, że to jest dużo mniej jadowite i teraz czarne mają wiele, wiele dróg na wyrównanie. Poszło D bije C4, przechodzimy do takiego gambitu hetmańskiego, przyjętego gambitu hetmańskiego. Wydaje mi się, że takim pryncypialnym ruchem byłby C5. No ale zobaczmy. Poszło D bije C4, E3, C5, goniec C4, A6 tutaj, żeby przygotować B5, roszada, skoczek C6.
Generalnie Ian Nepomniachtchi nie gra przyjętego gambitu hetmańskiego. Być może taka była idea, żeby przejść do takich pozycji. Tylko pytanie, czy ten ruch H3 jest dobry. W sumie odpowiedź jest jasna. Na pewno ten ruch nie jest jakoś tam bardzo potrzebny, więc białe tak jakby trochę straciły tempo. No ale okej, generalnie jeszcze kilka ruchów później zobaczmy skoczek C3, B5, goniec D3, goniec B7. Obie strony grają bardzo logicznie i teraz A4, B4, skoczek E4. Pozycja obiektywnie jest około równej, natomiast jak rozumiem, miał tu jakąś koncepcję Ding, idąc na tego typu wariant. No i poszło skoczek A5. Otwieramy tutaj gońca, wisi na E4 i coś białe muszą zrobić. I tutaj był pierwszy długi namysł Dinga, czyli prawdopodobnie, o ile niczego nie dostał obiektywnie w debiucie, to być może szedł na tego typu pozycję, ale tutaj już być może nie pamiętał, co grać dalej, bo zbił na F6, co wydaje mi się być nie najlepszym posunięciem, chociaż z drugiej strony pytanie, co innego grać. No można było zbić na C5, goniec C5 DC i tak na pierwszy rzut oka wygląda bardzo dobrze, no bo wzięliśmy parę gońców, tymczasowo mamy też dodatkowego pionka. On co prawda zginie, ale jeszcze czarne muszą stracić czas, żeby go zdobyć. I teraz na przykład taki ruch jak goniec E4 silny, żeby tutaj zniwelować parę gońców białych. I na przykład goniec E4, hetman D1. Tego typu pozycja wydaje się, że czarne raczej jakichś dużych problemów nie mają, ale z drugiej strony partia się jeszcze toczy. Generalnie no, trudno, żeby białe miały gdzieś przewagę, skoro zagrały taki ruch jak H3. Być może tak trzeba było po prostu grać. Czarne są bliskie wyrównania, tak, ale poskoczek F6, no właśnie. Tutaj Ian Nepomniachtchi wykazał się no, dużym zrozumieniem pozycji, bo zagrał GB F6 i to jest bardzo silny ruch, bo po hetman F6 E4 grozi jakiś goniec G5, może znowu obiektywnie jest równa, ale tutaj może biały coś tam, coś tam ma. A po ruchu GB F6 pozycja nie tylko obiektywnie jest równa, ale właśnie w odróżnieniu od tej pozycji, którą pokazywałem, jakby białe zbiły na C5, to białe tutaj ryzykują sporo. Jest to po prostu skomplikowana pozycja, gdzie potencjalnie czarny może rozwinąć atak. Jeszcze właśnie ten goniec na B7 pięknie tutaj patrzy. No i Ding zagrał E4. Ruch logiczny, walczymy o centrum, ale pokazuje, jak bardzo chyba nie w formie jest Ding, a przynajmniej w tej partii, bo należało zagrać grzecznie D bije C5 i dopiero później grać E4. Tutaj Zaraz zrozumiemy, czemu to E4 nie było dobre i czemu wymiana na C5 jest potrzebna. Uspokoić pozycję i tak dalej. No bo teraz czarne zagrały C4 i tak na moment może wydaje się, że białe mają tutaj ładne centrum, ale te pionki donikąd nie idą. No a zobaczmy. Piony czarnych na skrzydle hetmańskim są bardzo zaawansowane i bardzo silne. Okej, one teraz nie wygrają partii, ale plan wybrany przez Jana był bardzo prosty i zobaczmy. Hetman C7 i on chce po prostu zrobić długą roszadę. I mimo to, że robi roszadę, gdzie pionki naprzeciw jego króla poszły do przodu, one są bardzo stabilne. A co się dzieje z drugiej strony? No właśnie, król białych tutaj może być w tarapatach, bo ta wieża G8, tak, tutaj, tak jak mówiłem, po tej linii G jest dużo większa szansa, że coś się wydarzy niż cokolwiek po na przykład linii C. Ding zagrał goniec D2, no jakoś trzeba wyprowadzać te figury, aczkolwiek widzimy tak optycznie te gońce białych no nie są najaktywniejsze. Można było teraz zrobić długą roszadę, no Nepo zaczął od wieży G8, bardzo logicznie. Wieża C1, no też jakąś tutaj logikę ma, natomiast po długiej roszadzie kolejny ruch Dinga tylko pogarsza sytuację, bo po ruchu goniec D3 tak naprawdę nic się nie dzieje na polu C4. Należało zagrać ruch hetman E1, przynajmniej nadając jakiś sens temu ustawieniu tego gońca na D2, bo faktycznie wisi pionek na B4. Teraz najsilniejsze jest F5. Zresztą zobaczymy też ten ruch w partii. Tutaj czarne po prostu walczą. Jest atak na tego króla, no ale tak, hetman na E1 po pierwsze. Gdzieś tam na B4 może teraz nie ma sensu bić, no bo na E4 będzie wisiało, ale potencjalnie na B4 wisi. A po drugie hetman też broni punktu E4. Jest to dość, dość ważna rola i można byłoby tutaj zagrać na przykład król H1 z ideą wieża G1, jakoś się tam bronić. Wygląda to bardzo brzydko, ale tak naprawdę obiektywnie czarne nie stoją aż tak dużo lepiej. Czarne po prostu mają przewagę, świetna pozycja, no ale do końca partii jest bardzo, bardzo daleko. A po ruchu goniec D3, król B8 tutaj Jan długo nie myślał, zagrał król B8 tak naprawdę po 2 minutach. No schodzi ze związania i jeżeli faktycznie nie da się nic zrobić na tym związaniu, no to no właśnie, no to czarny zagra to F5. I znowu należało zagrać hetman E1, nawet ze stratą czasu, że ten goniec na D3 pewnie będzie musiał się wrócić, ale ta idea król H1, wieża G1 defensywna, tak trzeba było grać po prostu. Źle to wygląda, ale to było najmniejsze zło. A po ruchu wieża E1, który wygląda logicznie, jest to bardzo kiepski ruch, bo teraz po ruchu F5 No właśnie, Ding myślał ponad 20 minut i zrozumiał, że tak naprawdę ten goniec na D3 nic nie robi. On potencjalnie wręcz może tutaj wisieć i zagrał po prostu goniec C2 i ta pozycja no, po prostu jest przegrana. Zresztą na tym etapie już nie było lepszych posunięć. Po prostu wszystkie figury białych stoją bardzo, bardzo źle, no a czarne, tak jak mówiłem, świetne pionki B i C ograniczają figury białych. Świetna gra tutaj po tej długiej przekątnej, wieża na G8 również świetnie. No, co tu dużo mówić. Jeszcze pionek na D4 będzie słaby i też właśnie w tym momencie Nepo zagrał skoczek C6. Bardzo możliwe, że tak po ludzku i tak większości zawodnikom bym rekomendował ruch F6, takie bardziej praktyczne, żeby grozić jak potencjalnie hetman G7. Tutaj też, żeby nie było żadnych gońców G5, też może E5 zagramy, taka walka o centrum. Pozycja jest wygrana. Nepo zagrał w swoim stylu, zagrał skoczek C6. Poprawia skoczka z A5, atakuje na D4. No i duża, duża idea była taka, że po gońcu G5 on po prostu oddaje jakość. Dlatego może bym wielu zawodnikom nie polecał tak grać, no bo tutaj troszeczkę stawiamy wszystko na jedną kartę. Z drugiej strony oczywiście, jeżeli ktoś miał to wszystko policzone, a Nepo miał, no to jest to po prostu kwestia gustu i po skoczek G5, skoczek D4. Ta pozycja jest po prostu wygrana. Trzeba to oczywiście było mieć policzone, ale to też nie było może trudne dla takiego zawodnika. Za jakość zabraliśmy centralnego pionka. No i zobaczmy, jak te figury czarnych dominują pozycję. Też goniec z F8 będzie bardzo silny. Białe nie mają czarnopolowego gońca, więc tutaj po czarnych polach będzie problem. I po ruchu hetman H5 po prostu F6 odrzucamy tego skoczka. Tak, no przykładowo gdyby poszło skoczek H7, to goniec C5, skoczek F6, hetman F4. Tutaj białe mogły zabrać jakieś pionki, ale tu po czarnych polach są problemy. Myślę, że i tak chyba najlepiej jakby Ding poszedł na coś takiego, wymusił trochę na czarnych liczenie jakichś wariantów, ale to co poszło, skoczek F3, no to tu już kompletnie się właśnie białe rozsypują, bo po skoczek C2, wieża C2, goniec E4, pada drugi pionek, drugi centralny pionek, więc to już są dwa piony za jakość, to jeszcze jest ruch z tempem i teraz możemy zauważyć, że jeszcze te pionki stają się silniejsze i tak naprawdę to one zadecydują o wyniku partii. Teraz po wieża D2, goniec D6, tutaj taka mała pułapka.
W ogóle to też nie było sensu wymieniać wież, bo to białe wieże się plączą, tutaj zostaną zdominowane przez pionki, ale jeszcze ta pułapeczka jest, że grozi w sumie goniec F3 i wtedy goniec H2 szach, po czym padnie wieża na D2. Stąd król H1, żeby uniknąć takiego szacha, no ale to nie wygląda dobrze. Tutaj pionek poszedł na C3, BC, BC, wieża D4, C2, grozi dorobienie hetmana. Ruch hetman H6 na ten moment broni, no ale tutaj Nepo zagrał E5, jeszcze raz hetman H6, E5. To jest właśnie taka ciekawostka jeszcze, że wydaje się, że jest tyle pól na szachownicy, a po E5 ta wieża nie ma za bardzo gdzie pójść. C4, B4 są kryte, D3, a jak na D2, no to będzie dorobienie hetmana. Więc to był dobry moment, żeby się poddać i tak też nastąpiło, więc no generalnie, tak jak mówiłem, nie było nawet 20 posunięcia, kiedy już pozycja była wygrana dla czarnych. No masakra generalnie. W meczu o Mistrzostwo Świata taka przegrana no nie wygląda dobrze, szczególnie kolorem białym, bo trudno jest czarnymi wygrywać partię. Zwykle no, wygrywa się czarnymi na tym poziomie, kiedy biały coś bardzo, bardzo źle zrobi i tak też właśnie było w tej partii. Stawia to sytuację meczową właśnie w trudnym punkcie dla Chińczyka, bo teraz Rosjanin może tak naprawdę grać bardzo solidnie i no ma cały punkt przewagi. Nie wiem, co się dalej wydarzy, ale też tak jakby po tych konferencjach prasowych i tak dalej, no Ding nie wygląda, jakby był w jakimś dobrym stanie. Czy to stres, czy co jeszcze tutaj wpłynęło, bardzo trudno mi powiedzieć. Osobiście bardzo jest mi też trudno krytykować takich zawodników, którzy no wiem, że są, powiedzieć, że są lepsi ode mnie, to jest jak nic nie powiedzieć. No generalnie nigdy w życiu nie będę nawet po części miał takiego poziomu jak oni. No ale tak, w tej partii Ding zagrał tak kiepsko, że tu akurat jest taka szansa, że mógłby przegrać z zawodnikiem mojej klasy, gdyby tak faktycznie tak słabo grał. Więc tutaj bym się doszukiwał jakichś takich bardziej psychologicznych wyjaśnień tak słabej gry. No, nie wiem, co więcej powiedzieć. Piszcie wy w komentarzach, co sądzicie, czy jeszcze Ding wykaże się w tym meczu, czy się obudzi, czy to już tak naprawdę na tym etapie będzie mecz do jednej bramki. Dziękuję Wam za oglądanie i do usłyszenia.